Kurwa, nagraj go, kurwa.
No, siema wszystkim, tu Kaczis TV z tej strony nocą dzisiaj.
Proszę bardzo. Jestem uczeń z zakładu karnego. Jestem alkoholik, kurwa. Jestem alkoholik.
Ci kurwa mus tam przyprali. Ta biara. Kurwa, w ogóle, kurwa, nie masz, kurwa, to
Wierzę w Boga, modlę się też.
lubisz chleby.
Ale nie doceniłem tego. Mam przesiedziane 15 lat w zakładzie karnym w więzieniu i się tego nie wstydzę. Chcę być człowiekiem normalnym, a nie jestem. Jestem alkoholik. Się bujam na pszynie. Jestem alkoholik, tak jak powiedziałem, nie?
A oni to są.
I chcę...
Terapia.
Czy życia dobrego, nie? Czy chcę życia dobrego? Nie ma takich możliwości.
Ale dziennie nie pijesz przecież, nie?
Jestem bezdomny. Nie ma takiego życia, no. Jestem bezdomny. Włóczę się, piję alkohol, piję wódkę, kradnę, biję kogoś jak trzeba, to trzeba kogoś pobić, to trzeba pobić, kurwa.
Kurwy dupczy.
Normalnie. <laughs> I się nie boję,
Do Egiptu do... Za między ich chuj, nie?
bo Bóg jest jedyny.
Ty, ale Boga nie ma, chłopie, kurwa.
A jest Bóg, jest Bóg.
Kaj, pogodź go, kurwa, i no pogodź go.
Bóg jest święty i sprawiedliwy.
No ja w Boga nie wierzę.
A ja w Boga wierzę, jaki jestem.
No i
Przesiedziałem tyle lat w zakładzie karnym, w więzieniu.
masz prawo wierzyć w co chcesz. Możesz wierzyć w co chcesz, w co innego.
Różnie spałem po klatkach, spałem po piwnicach, okradałem.
Ale nie wolno przymuszać kogoś, żeby wierzył w to, co ktoś chce. I to jest właśnie to.
Byłem zły, byłem złym człowiekiem. Byłem bardzo złym człowiekiem.
Ja wierzę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Ale teraz już jesteś dobry.
A teraz już się poprawił.
Nie poprawiłem się.
<laughs> Papucia na lat, kurwa.
Piję dalej i jestem zły. Jestem zły. Potrafię nawet człowieka zabić, nie? Potrafię. Mam nóż przy sobie. Potrafię człowieka zabić, nie? Głowę mu ściąć, kurwa, czy coś. Potrafię to. Mam przesiedziane tyle lat
On się poprawił, ja. Zobacz, kurwa, na tych blachach, kurwa.
i No, chcę być w telewizji, kurwa mać, no. <laughs> Jestem pierdolnięty na łeb, kurwa. Jestem świr, kurwa. Jestem pierdolnięty. Bo ja jestem jebnięty.
A ty z czego pochodzisz,
Ja pochodzę z Pszczyny.
Z Manhattanu.
A w Strzelicach mieszkam, żeby się ogarnąć. A nie umiem się ogarnąć, nie potrafię nad swoim życiem zapanować. Jestem kryminalistą, jestem, no,
Sklonowany.
jestem, nie, źle. Jestem kryminalista i się nie boję. Nie boję się zabić. Potrafię nóż wziąć, zabić człowieka. Nie boję, bez skrupułu. Nie boję się.
A wiesz dlaczego? Bo może wypite.
Nawet,
A jakby jeszcze trzeźwy, nie będziesz już tak gadał.
nie, nie, ja potrafię.
Inno będzie rozmowa. Tak.
Nie, bo ja siebie znam.
No co? Za dużo, że z takimi siedział, którzy tego żałują teraz w kryminale.
Ale w obronie własnej, nie?
W obronie własnej zabiję normalnie.
W obronie właśnie to jest co innego, a zabić kogoś też jest co innego.
Poderżę gardło, głowę utnę i tyle. Tak.
A zabić samego siebie też zabijesz?
Normalnie.
I to jest pytanie krótkie.
Zabiję kogoś.
Zwięźle na temat. Zabij samego siebie.
Nie.
Zabijesz?
Nie.
No widzisz.
Nie.
To zadam ci proste pytanie, jak żeś taki kurwa mądry, nie?
Ale zabiję. No. Tak, no. Słucham pana. No.
To zabij noworodka. Bo tak, schro, trzy, ryszy o mleko i tym, co inni zrobili na kryminałach.
Dziecko nie. O, dziecko.
Zrób to.
Nie dziecko.
To jest ten sam człowiek jak ty.
Ale nie zabiję dziecka.
To dobra, zadaję ci następne pytanie.
Zabiję gościa, co mi zaszkodzi mi.
Dałeś mu życie?
Zabiję.
Dałeś mu życie, żeby mu odebrać? Nie.
Dziecku dałem życie.
No i widzisz.
Dziecku dałem życie.
Dałeś mu życie.
Dziecku dałem życie.
No, to dlaczego odbierasz temu człowiekowi życie, zabijając go?
To tak. Nie odbieram.
No. Jak nie umiesz wskrzesić człowieka, nie zabijaj człowieka.
Ale jak ktoś mnie wkurwi, to zabiję. Poderżę gardło i tyle.
Każdy. No widzisz. I to jest temat.
Poderżę normalnie kosę wezmę.
Temat, kurwa, miesz kogo? Dziada i to wszystko.
Nie dziela. Normalnie wezmę kosę, poderżę.
Narzędzia wziąć, komuś przydupić narzędziem, kurwa, z koleżkami, kurwa, komuś napierdolić i tak dalej, i tak dalej.
Nie. Nie. Nie sztuka. Nie.
I przyszpanować przy dziołchach, kurwa, jakiś, kurwa, pojebany, kurwa, chuj wie co.
Poderżę normalnie głowę, normalnie utnę i tyle. Taki jestem.
Ty.
Chyba kurze, kurwa. <laughs>
Dziękuję panu.
Właśnie to, kurwa, wiesz. I kto go wprowadził, kurwa?
O, trzymaj to.
No.
Chcesz o szanowaniu?
Co trzymaj, jak już kurwa już nie ma, kurwa.
No. No widzisz?
Gdzie siedziałeś?
Sztumie na gumie, kurwa.
Gdzie siedziałeś? Na gumie?
A to nieważne.
A jebali cię?
Nie.